Chińskie szczepionki weszły na rynek z dość dużym przytupem, prawdopodobnie też ze względu na to, że istnieje kilka ich rodzajów, które też są dystrybuowane w różnych państwach świata. Natomiast warto zwrócić uwagę na to, że chińskie szczepionki CoronaVac i Sinofarm to jest prawie połowa z ponad 7 miliardów dawek szczepionek na COVID-19, które zostały dostarczone na całym świecie. Także rzeczywiście jest to niezwykle ważny element walki z pandemią, szczególnie w mniej zamożnych krajach. No natomiast eksperci, wirusolodzy wskazują na to, że o ile to stwierdzenie świetnie wygląda rzeczywiście na papierze, no to szczegóły są już troszeczkę bardziej w odcieniach szarości, ponieważ rzeczywiście szereg krajów, który zaadaptował te chińskie szczepionki do użytku wewnętrznego, też zaczął oferować trzecie dawki szczepionki wszystkim dorosłym, bądź też próbuje stosować podejście typu mix and match, czyli mówiąc najbardziej potocznie, mieszać szczepionki, mieszać dawki różnych dostawców. To jest na przykład przypadek Tajlandii, gdzie rzeczywiście szczepionki chińskich dostawców są mieszane ze szczepionkami produkcji zachodniej. I tutaj też niektórzy eksperci wirusolodzy kwestionują wręcz, czy chińskie szczepionki, których technologia oparta jest na inaktywowanym wirusie, czyli tej takiej technologii, nazwijmy to tradycyjnej, takiej technologii, powinny być w ogóle stosowane, gdy są dostępne inne opcje, czyli właśnie opcje związane przede wszystkim z technologią mRNA. Niektóre badania wykazały, że w porównaniu ze szczepionkami wyprodukowanymi właśnie przy użyciu tej technologii, no inaktywowane szczepionki początkowo generują, chińskie inaktywowane szczepionki początkowo generują niższy poziom przeciwciał blokujących wirusa, czyli ten taki znany z mediów wskaźnik ochrony. No i te poziomy te z czasem dość szybko spadają. Co też warto podkreślenia w przypadku szczepionek wykonanych przy użyciu innych technologii również zaobserwowano podobny trend zanikania przeciwciał i ochrony przed infekcją. Stąd też już w Polsce czy w innych krajach Europy również możemy zaobserwować ten trend do podawania trzeciej dawki szczepionki, czy wręcz mówienia właśnie o stałym czy czasowym, tak, szczepieniu się, poza tymi dwoma dawkami, które były przewidziane pierwotnie. No natomiast szczepionki właśnie w tych nowszych technologiach zapewniają silniejszą ochronę przed ciężkimi chorobami i śmiercią. Tak więc te detale podawania chińskich szczepionek nie są już takie bardzo PR-owe i medialne, jak w przypadku ogłoszenia, że jest to prawie połowa globalnych dostaw. No natomiast wielu ekspertów zwraca też uwagę na fakt, że nawet jeśli rzeczywiście jest różnica w pewnych parametrach tych chińskich szczepionek w stosunku do zachodnich, to dalej mają one do odegrania niezwykle ważną rolę, ponieważ tak z gruntu to nie są to złe preparaty, złe szczepionki. Wymagają one jedynie pewnej optymalizacji. Więc tutaj środowisko medyczne nie jest do końca zgodne. Natomiast no, warto mieć na uwadze, że jest to też sprawa mocno polityczna, chociażby kwestia dyplomacji szczepionkowej zarówno ze strony państw zachodnich, jak i Chin sprawia, że tutaj dobór informacji i ilość informacji, która pojawia się w obiegu, jeśli chodzi o te preparaty, jest bardzo duża i też bardzo duże, bardzo różnej jakości. Tak więc jest wskazana pewna ostrożność w ocenianiu rzeczywistych skutków i wad i zalet związanych z tymi preparatami, ponieważ jest to po prostu temat narażony na dość duże manipulacje ze strony różnych politycznych aktorów.